Dzisiaj witamy się z Wami rodzinnie. Może nie w komplecie, ale z tym najmłodszym naszym pokoleniem, narybkiem.
Pokoleniem. Narybkiem.
I mamy dzisiaj coś fajnego. Oczywiście Pucio. Pucio, historyjki obrazkowe. Co prawda, no, nasze te najmłodsze latorośla są na to za młode.
No.
Natomiast najstarszy nasza latorośl jest na to za stara.
Latorośl. Ale młode wchodzą powoli w wiek, kiedy takie gierki my sobie zbieramy sukcesywnie, gierki, książeczki i wykorzystywać zamierzamy właśnie do poszerzania umysłowych zdolności tych oto winorośli.
<laughs> Ale tak. Winorośli. Tak. Tutaj w tym pudełeczku magicznym mamy 36 elementów.
Nie uciekaj.
No patrzcie, no nie mogę wam pokazać.
No pokaż, pokaż mamo, jakież to są elementy.
Które składają się na 12 historyjek, czyli w każdej historyjce mamy... No poczekaj, poczekaj, powolutku. Powolutku, to damy, tak? Każda historyjka składa się z trzech takich kwadracików. No. Takich kwadracików. I to nam przedstawia pełną historyjkę, czyli to jest dobra zabawa do poznawania takich sytuacji takich przyczynowo-skutkowych, tak? Dobrze mówię?
Tak, ciągi przyczynowo-skutkowe, co z czego wynika.
Ciągi przyczynowo-skutkowe. Tak.
To było popularne na pierwszych lekcjach zdalnego nauczania w TVP, tylko że to na pewno lepsze będzie.
Tak, no...
Tak myślę.
<laughs> Chciałabym wam pokazać tutaj jakąś jedną historyjkę, ale tyle tych historyjek tu jest i nasze dzieci tutaj. No, dobra, porozkładamy i zobaczymy zaraz, czy tu znajdziemy odpowiednią historyjkę. Dobra, czyli tutaj mamy coś z balonikami. Mamy baloniki. Dobra, mamy baloniki, super. Mamy trzy historyjki.
Dobrze, to porozkładamy tutaj i zaraz pokażesz, o co w tym chodzi.
Tak, żeby wszędzie było tego pełno. Tak, tak jak mówiłam, jedna historyjka składa się z trzech elementów i musimy ułożyć prawidłową kolejność. Oczywiście dziecko to powinno zrobić, ale też nie musi, bo jeśli dziecko jeszcze nasze jest bardzo malutkie, my możemy to za nie zrobić. Czyli tak, mamy tu historyjkę, czyli od czego tu zaczniemy? Tutaj idzie babcia z dziadkiem, tudzież rodzice, chyba babcia z dziadkiem, z wnusiem.
Mhm.
I wnusio chce balonik, więc pani daje mu balonik i odchodzą szczęśliwi z balonikiem. Dobra, czyli to jest nasza historyjka. I tak, jak mamy już ułożoną historyjkę, możemy dziecku opowiedzieć, co tutaj nam się wydarzyło.
Smoczki lecą.
Czyli taka nasza pierwsza zabawa. Pokazujemy dzieciom, co tu się nam wydarzyło. W innym...
Znaczy w innym wariancie na pewno dziecko samo układa taką historyjkę.
Tak, tak.
Bo wiecie, generalnie u dzieci bardzo ważne jest to, żeby one uczyły się ciągu przyczynowo-skutkowego. To jest jedna z najważniejszych umiejętności w ogóle w życiu.
Jeżeli dotknę gorącej kuchenki, to się oparzę. Jeżeli się oparzę, to będzie bolało, tak?
No właśnie.
Bo wiecie, jeżeli dziecko by nie poznało czegoś takiego, to się oparzy, ale nadal nie będzie wiedziało, z czego to wynika. Więc chodzi o to, żeby pokazać, jeżeli wbiegniesz na ulicę, potrąci cię samochód.
Zaraz mi spadniesz.
Jeżeli kupisz balonika, będziesz mieć balonika, tak?
Tak, i dobrze, żeby... Chodź tu, chodź tu, chodź tu, bo odsuwasz mi wszystko, kochanie moje. Trzeba dzieci jak najszybciej tego uczyć właśnie, bo to jest ważne też dla ich bezpieczeństwa. Żeby wiedziały, że jeśli dotkną ognia, to się oparzą i będzie ała i będzie si. Tak.
Ale wiesz, jak to się mówi, jeżeli się nie sparzysz, to się w życiu nie nauczysz.
No dokładny, dobry przykład. <laughs> Tak.
Dosłownie.
<laughs> Dosłownie, tak. Innym wariantem takiej zabawy może być po prostu wymieszanie tych pudełeczek i powiedzenie, powiedzmy,
Tak. Nakazanie znalezienia historyjki w całości.
tak, nakazanie, tudzież przedstawianie dzieciom, powiedzmy, powiedzenie, na którym obrazku idzie babcia z dziadkiem i z wnusiem i dziecko musi samo znaleźć ten obrazek.
Tak.
Potem mówimy, że dziecko chciałoby balonik i pani sprzedaje balonik. No i oczywiście dziecko samo układa. No, ale żeby w ogóle, żebyśmy dla nas to jest takie ułatwienie. Gdybyśmy mieli problem ze znalezieniem wśród tych 36 obrazków całego kompletu, to one tutaj mają, zabrałaś mi, znaczniki kolorystyczne. Czyli na przykład ta historyjka jest chyba ciemno-różowa, czy fuksjowa, czy jak to się nazywa, więc tutaj mamy ułatwienie i nie musimy zastanawiać się, co z czym będzie połączone, bo może nie zawsze będzie to tak oczywiste jak tutaj, że mamy wszędzie balonik.
Mhm. Przy czym to ułatwienie dotyczy głównie kobiet, ponieważ ja reprezentujący męską część publiki stwierdzam, że nie zawsze, nie w każdym wypadku to byłoby dla mnie ułatwienie.
Kobiet? No ale no...
Mało kolorów rozróżniam. No generalnie jak widzicie, zainteresowanie wśród młodszej części jest duże.
Tak!
Może na razie nie chodzi o układanie jako takie, ale o podglądanie, co tutaj można zrobić, wymieszać i wiecie, to są kolorowe, ładne obrazki. One przykuwają uwagę, przykuwają wzrok. Co prawda nie tak mocno jak smoczek, ale zawsze. I właśnie od tego warto zacząć, żeby dziecku pokazywać. Na przykład dziecko bierze sobie taką oto kartę i można tłumaczyć, że tutaj sobie chłopczyk jedzie na Pucio.
Nie chłopczyk, Pucio. To nie jest jaki tam...
No dobrze, ale na początku niech będzie chłopczyk, że jedzie na rowerku biegowym. I wiecie, takie tłumaczenie to jest od podstaw. Wiadomo, nikt od razu nie zacznie układać tych historyjek. To jest znowuż nasza rola, żeby to dziecko wprowadzić do tego szerokiego świata. I wiecie, no, za naszych czasów takich rzeczy nie było. Nie wiem, jak sobie nasi rodzice radzili, pewnie sobie radzili jakoś. Ja zresztą wiele razy się oparzyłem, więc może sobie jednak wcale tak dobrze nie radzili. Natomiast <laughs> tak, to jest duże ułatwienie, ale też zabawa. Zabawa, bo można potem łączyć, można to robić na wiele wersji trudności. Na początek właśnie szukanie obrazków, łączenie historyjek, potem można to wszystko pomieszać, można na czas robić, nawet ze starszym dzieckiem i wydaje mi się, że z Lilką nawet to takie na szybko, dopasuj historyjkę, ułóż jak najszybciej, to też jest fajna zabawa.
Tak.
Czyli można powiedzieć od drugiego roku życia wzwyż.
I można się po prostu familijnie dobrze bawić na tym.
Owszem, zobaczymy, co tutaj będzie.
Wbrew instrukcji, która zakłada, że to jest tylko dla dzieci, ale wy wiecie, my instrukcje traktujemy jak takie wskazówki, ale na pewno nie jako twarde wytyczne, których trzymać się należy.
Dla przedszkolaków. Taką podstawę. Tylko wyobraźnia nas ogranicza, więc jeśli mamy bogatą wyobraźnię, możemy z tym zrobić wszystko.
Tak, i to jest właśnie Pucio. Moi kochani, Pucio.
Patrz, jak zagarnęła.
Historyjki obrazkowe od naszej księgarni, które my wam gorąco polecamy do zabawy, bo na pewno warto. Kurczę, w takie rzeczy zawsze warto inwestować.
Tak.
Wiesz, bo potem dziecko troszeczkę podrośnie i powiesz dziecku zrób herbatę, dziecko nie będzie znało ciągu przyczynowo-skutkowego i ci tej herbaty nie posłodzi, będziesz pić gorzką. No tak, to takie egoistyczne było.
A tak, i chciałam właśnie podkreślić, bo ty tak tu zignorowałeś tego Pucia, że może być jakikolwiek chłopiec, to, ale to jest Pucio.
No głupi żart, przepraszam.
Pucio, którego znamy z Tak, to jest Pucio, którego znamy z wielu książeczek, z wielu puzli i innych gier.
Dobrze, ale od czegoś zaczynasz.
Więc no tutaj Pucio, to jest chyba atut tego.
Tak.
Bo jednak jak dziecko zna Pucia, jeśli się z nim wychowuje, że tak powiem, od najmłodszych tam dni, jak się czyta dziecko Pucia, to po prostu będzie bardziej to zachęcające.
Tak, przywiązanie do bohatera sprawi, że dziecko chętniej podejmie dodatkowe aktywności, bo jednak też nie ukrywajmy, że dzieci dochodzą w pewnym momencie do takiego wieku, kiedy są leniwe, im się nie chce i my to przechodziliśmy z Lilką, że ona w wieku około 3 lat była totalnym leniem, żeby nie powiedzieć, że leniem śmierdzącym, bo była kąpana, więc nie śmierdziała, ale była totalnym leniem, jeżeli chodzi właśnie o jakieś takie zabawy.
Tak. Chowasz, tak?
I kurczę, ja żałuję, że my wtedy, nie wiem czy wtedy już Pucio był, ale żałuję, że my Pucio odkryliśmy dopiero przy nich.
Przy nich, tak, no.
Ale za to nasze uniwersum puciowe rozwija się. No i mamy nadzieję, że to będzie trwało. No w każdym razie bardzo gorąco wam polecamy. Widzicie, no dzieci lubią. Ewentualnie można uczyć porządków. Patrzcie, patrzcie, proszę bardzo.
No, na razie sprzątają.
Sprząta, sprząta. To wystarczy.
Zobaczymy, jak będzie później.
Tak.
<laughs>
Także gorąco wam historyjki polecamy. I tyle. Trzymajcie się ciepło. Cześć!
Cześć.